Hej, cześć, siemaneczko wszystkim, z tej strony Michu i witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam pięć procesorów do trzystu złotych, może w sumie nawet cztery procesory, bo ciężko mi było tego, ten piąty znaleźć. Natomiast na pewno zobaczycie tutaj cztery procesory do trzystu złotych używane, które warto w tym momencie kupić. Jak wiecie, z nowych procesorów za trzysta złotych nie bardzo jest co kupić. Jeszcze niedawno można było kupić za troszkę więcej niż trzysta złotych i trójkę dziesięć tysięcy sto F, teraz już niestety i trójka kosztuje ponad czterysta złotych, więc wyjdziemy troszeczkę naprzeciw temu i dla osób, które lubią części używane, będzie to nie lada gratka ten odcinek, ponieważ będą to same używane procesory. No i pierwszy procesor jest to Intel Xeon E pięć dwadzieścia sześć trzydzieści, jest to procesor sześciordzeniowy dwunastowątkowy na socket dwa tysiące jedenaście, kosztują tylko czterdzieści złotych. Jaki jest w tym haczyk, pewnie zapytacie, dlaczego ten procesor jest taki tani? A mianowicie dlatego, że płyty na socket dwa tysiące jedenaście, jakikolwiek, czy to jest dwa tysiące jedenaście, czy to jest dwa tysiące jedenaście trzy, czy to jest dwa tysiące jedenaście cztery, kosztują krocie. No i teraz mnie zapytacie, no to po co mi procesor za czterdzieści złotych, skoro płyty są takie drogie? Ale tutaj z pomocą przychodzi nam AliExpress, gdzie za około powiedzmy dwieście, no może trzysta złotych dostajecie płytę na socket dwa tysiące jedenaście, chińską płytę, różnych producentów, tam jest Jingsha i tak w ogóle takie, takie chińskie nazwy. Jak poszukacie też na Allegro znajdziecie, tyle że na Allegro zazwyczaj jest drożej, no bo wiadomo, że kupujący też jakąś tam, sprzedający też jakąś swoją tam marżę mają, jeżeli chodzi o te płyty główne. Natomiast za około trzysta złotych plus czterdzieści za procesor możecie złożyć naprawdę fajny komputer, bardzo wydajny. Przede wszystkim sprawdzi się on w montażu filmów bądź w zastosowaniach, które wymagają takiej wielowątkowości. W grach również świetnie się sprawdza ten procesor. Możecie sobie zobaczyć na YouTube, jak sobie wrzucicie Xeon E pięć dwadzieścia sześć trzydzieści Gaming, to zobaczycie mnóstwo filmów z gier. Procesor ma T D P na poziomie dziewięćdziesięciu pięciu watów, piętnaście mega cache'u oraz y, najniższa rzecz tutaj, która jest, to taktowanie dwa przecinek trzy gigaherca w trybie turbo do dwa i osiem. Natomiast to niskie taktowanie wcale nie przeszkadza, bo wydajność, jaką oferuje ten procesor za czterdzieści złotych, jest tutaj chyba jedna z lepszych. No, nie znajdziecie innego procesora za czterdzieści złotych, który da wam taką wydajność jak Xeon na socket dwa tysiące jedenaście. Dodatkowo pamiętajcie, że Xeony to procesory przystosowane do pracy generalnie dwa cztery na siedem, więc te procesory są też, można powiedzieć, długowieczne. Następny procesor jest to Xeon E pięć dwadzieścia sześć dwadzieścia V trzy, to już jest socket dwa tysiące jedenaście myślnik trzy. Te procesory są już sporo wydajniejsze niż ten poprzedni. Tu również mamy sześć rdzeni i dwanaście wątków. Niższe T D P osiemdziesiąt pięć watów, taktowanie dwa przecinek cztery gigaherca też już wyższe, no i też turbo do trzy i dwa gigaherca. Również piętnaście mega cache'u. Generalnie też możecie na AliExpressie znaleźć płyty na dwa tysiące jedenaście trzy. Procesor bardzo dobry, wydajniejszy od poprzednika, natomiast kosztuje też troszkę więcej, bo trochę ponad stówę. Myślę, że na AliExpressie takie procesory możecie znaleźć bez problemu za mniej niż stówkę. No i tutaj ta wydajność będzie jakieś tak dziesięć do piętnastu procent większa niż w przypadku procesora poprzedniego. Generalnie to w ogóle w tym zestawieniu mam same Xeony praktycznie, no bo to są na teraz najlepsze procesory, jeżeli chodzi o jakiś tam upgrade czy stawianie jakiejś nowej, taniej platformy. Następny procesor jest to i trójeczka osiem tysięcy sto, była też w poprzednim filmie, który był nie, jakoś rok temu, może nie cały rok temu, e, też była tam i trójeczka osiem tysięcy sto. E, tą i trójeczkę też możecie znaleźć poniżej trzystu złotych często. E, bardzo dobry procesor czterordzeniowy, ośmiowątkowy już na socket jedenaście pięćdziesiąt jeden, więc macie ramy D D R cztery, e, które będzie można w razie co e, przełożyć gdzieś tam e, później do nowszej platformy. No i tutaj mamy już bardzo niziutkie T D P na poziomie sześćdziesięciu pięciu watów, proces technologiczny czternaście nanometrów. Płytę główną tego procesora kupicie za jakieś dwieście złotych, także też spoko. No i co? No i oczywiście mam zintegrowaną kartę graficzną Intel H D Graphics sześćset trzydzieści, Xeony tej zintegrowanej karty już nie miały, to też musicie mieć na uwadze, jeżeli nie macie G P U, no to te Xeony nie za bardzo, natomiast i trójeczka już tak. Jeszcze całkiem nieźle wydajny procesor, zwłaszcza do jakichś takich gierek typu LoL, C S G O, W O T i tym podobne. Tutaj się sprawdzi on znakomicie, ale to nie jest, nie jest też powiedziane, że nie pogracie w gierki typu Wiedźmin trzy, Forza, Red Dead Redemption czy na przykład Call of Duty Black Ops Cold War. Tutaj bez problemu można w te gierki pograć z tym procesorem. No i ostatni już na naszej liście, bądź też przedostatni, bo jeszcze o ostatniej opcji opowiem słownie, to jest to Xeon E trzy dwanaście trzydzieści V trzy. Tak jak tutaj napisał sprzedawca, jest to odpowiednik i siedem czterdzieści siedem siedemdziesiąt, bo jest to procesor również czterordzeniowy, ośmiowątkowy, z tym, że na socket jedenaście pięćdziesiąt. Dlaczego pokazuję Wam ten procesor i dlaczego on jest tak drogi w stosunku do tych Xeonów, które były na początku? Ano mianowicie dlatego, że tamta platforma to jest dwa tysiące jedenaście i tak jak mówiłem, płyty kosztują krocie, natomiast na płyty na socket H osiemdziesiąt, na chipset, na chipsecie, na, przepraszam, H osiemdziesiąt jeden i na sockecie jedenaście pięćdziesiąt kosztują grosze. Płytę na, na H osiemdziesiąt jeden kupicie za jakieś, ja wiem, sto trzydzieści sto pięćdziesiąt złotych, myślę, że nie więcej, chociaż może teraz podrożały, nie wiem, szczerze się po-, szczerze wam powiem, że nie sprawdzałem tego. Natomiast za te trzysta trzydzieści złotych macie praktycznie i siedem czterdzieści siedem siedemdziesiąt tylko bez układu graficznego. Jeżeli ktoś ma platformę jedenaście pięćdziesiąt, zastanawia się, czy warto jeszcze tu upgrade'ować, czy lepiej kupić coś nowego, no to jeżeli wam nie jest żal wydać tych trzystu, trzystu złotych, no, uwaga, na AliExpressie, przypomnę tylko, znajdziecie te procesory nawet za dwie i pół stówki, więc warto tam zaglądać. Ja tutaj pokazuję oczywiście z polskich portali z tego względu, że nie każdy chce kupować na AliExpress i ja to rozumiem. Ja ostatnio dałem się zrobić wciula w ogóle na AliExpress, zamówiłem procesor właśnie też z Xeona od sklepu Widmo. Zapłaciłem pieniądze, na szczęście to było tylko siedemdziesiąt złotych, ale już pra-, prawdopodobnie ten procesor nigdy do mnie nie dotrze. Sprzedawca już zawinął dawno sklep. Ja się po prostu jak głupi dałem nabrać na to, że kupię procesor, który u nas chodzi po sto pięćdziesiąt złotych za osiemdziesiąt złotych. Co prawda, tam następna aukcja się zaczynała coś od około stu złotych, więc też nie było jakiejś to wielkiej różnicy między tymi siedemdziesięcioma złotymi.
Ale jak widzicie, dałem się nabrać i nie chcę też tam polecać i w ogóle zresztą ja na przykład na AliExpress na pewno jeszcze kupię procesor, tylko już na pewno bardziej zweryfikuję sprzedawcę, który ten procesor sprzedaje, ale rozumiem też, że nie wszyscy chcą na AliExpress kupować, nie wiem, boją się, nie chcą, po prostu mam jakieś tam swoje uprzedzenia, nie interesuje mnie to, dlatego też pokazuję z polskich stron, ale też przy okazji zaznaczę, że na takim AliExpressie to możecie wyrwać to sporo taniej. No i generalnie procesor naprawdę spoko, mamy cztery rdzenie osiem wątków, tak jak już mówiłem, taktowanie trzy przecinek trzy gigaherca w trybie turbo do trzy przecinek siedem gigaherca, brak zintegrowanej grafiki, tak jak sprzedawca napisał. No i co mogę powiedzieć? No procesor po prostu jest jakiś siedem czterdzieści siedem siedemdziesiąt, a kosztuje o jakieś sto pięćdziesiąt złotych taniej niż ta i siódemka. Jeżeli macie ten socket jedenaście pięćdziesiąt, tak jak już też wcześniej wspominałem, i się zastanawiacie, czy warto coś tutaj upgrade'ować, no to można na pewno ten procesorek dołożyć. Jeżeli macie te trzysta złotych, to myślę, że spoko opcja. W innym przypadku, jak macie już około tysiąca, to lepiej kupować i trójkę dziesięć tysięcy sto F i najtańszą płytę na H czterysta dziesięć i cieszyć się mimo wszystko dużo wyższą wydajnością. Bo przypomnę Wam jeszcze, że te i siódemki, te i, i Xeony miały cztery rdzenie osiem wątków, co prawda są to już pięcio-sześcioletnie platformy, a w tym momencie macie i trójeczkę za czterysta złotych, która ma cztery rdzenie osiem wątków, więc wybór należy do Was. No i to tyle z takich czterech procesorów, które udało mi się przygotować. Jak widzicie, same Xeony praktycznie oprócz tej i trójeczki. Natomiast zostaje jeszcze kwestia piątego procesora. Szukałem, szukałem i szczerze powiedziawszy, że znalazłem coś ciekawego tylko na AliExpressie, gdzie widziałem Xeona dwanaście trzydzieści, ale tego zwykłego na socket jedenaście pięćdziesiąt pięć, gdzie na przykład jeżeli macie i piątkę dwa pięćset, dwa pięćset K, i siódemkę dwa sześć, no jeśli akurat jak macie siódemkę, to się nie opłaca, ale jak macie i piątkę dwa pięćset K i piątkę trzydzieści cztery siedemdziesiąt, to na AliExpressie znajdziecie Xeona dwanaście trzydzieści, który ma cztery rdzenie osiem wątków i kosztuje tam coś około dwieście złotych, więc też jest warte to zupgrade'owanie, jeżeli macie niski budżet. Szukałem też jakichś tam Ryzenów, niestety poniżej trzystu złotych żadnego Ryzena nie dorwiecie, no chyba że będziecie mieli jakiś łut szczęścia i może Ryzen trzy tysiąc dwieście gdzieś tam się czasem trafi. Jeżeli chodzi o zakup na przykład jakiś tam i piątek na sokety jedenaście pięćdziesiąt, jedenaście pięćdziesiąt pięć, jedenaście pięćdziesiąt jeden nawet, to już bym powiedział, że to nie ma sensu, ponieważ za taką samą cenę bądź niewiele wyższą możecie kupić Xeona, który wydajnością przebija te procesory. Także jedyny sensowny upgrade to jest zawsze zamienić i trójkę i piątkę Celerona Pentiuma na Xeona w przypadku tych starszych platform. W przypadku, kiedy macie jakiś, tak jak mówiłem już przed chwilą, większy budżet w stylu tam, nie wiem, sześćset, siedemset, osiemset, dziewięćset złotych, to już warto inwestować w te nowsze platformy mimo wszystko. No i dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeżeli Wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę pod tym filmem. Generalnie może jeszcze nie powiedziałem wszystkiego, a wszystkie te procesory sprawdzą się bardzo dobrze w grach. Jedne lepiej, drugie gorzej, wiadomo, ząb czasu robi swoje oraz liczba rdzeni wątków, ale sprawdzą się dobrze w grach, całkiem, całkiem dobrze. Wiadomo, że nie na wszystkich procesorach pogracie we wszystko na ultra, ale wydajność będzie naprawdę przyzwoita. Dodatkowo, jeżeli chodzi o jakiś montaż filmów czy coś takiego, czy streamowanie, no to te procesory naprawdę dużo lepiej dadzą sobie radę niż jakieś tam i trójeczki i piąteczki z tych starszych generacji. Więc tak jak mówiłem, łapka w górę, jeżeli się podobało, jeżeli nie, no to oczywiście łapeczka w dół, piszcie komentarze, jaki wy procesor do trzystu złotych kupilibyście aktualnie. Oczywiście mowa o procesorach używanych, to jest odcinek o procesorach używanych. Wbijajcie na moją grupę na Facebooku Mordeczki Micha, na mojego Instagrama michu kropka t v. No i co? I tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej.